Siemanko wszystkim, tutaj futbolowy świr. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku z otwierania boksa, tak otworzymy sobie te karty i ten dodatek. W sumie to też jest dodatek. Jeżeli coś trafię, bo nie będziemy patrzeć wszystkiego, bo to strata czasu. Jeżeli coś mi się trafi fajnego, to wtedy Wam pokażę. Najpierw to. Także otwieramy sobie. No i za chwilę do Was wracam. Czyli tak jak myślałem, są to po prostu karty bazowe. Nie ma tu ani star playerów, ani fansów, ani game changerów, ani innych specjalnych kart, także nie będę Was zanudzał, żeby wszystko Wam pokazać. Jest tu między innymi Karim Benzema, Sergio Ramos, także zobaczymy, co jest w tej kopercie. Mam nadzieję, że nie tylko bazowe są w tej kopercie. Coś ze specjalnych uda nam się trafić. No i za chwilę do Was wracam. W tej kopercie były karty z innej serii, po prostu dołożone od firmy, która mi to wysłała. Match Attax, Training Cards. No i zobaczmy jakie. Mamy tu Nemanja Vidic, Danny Welbeck, Ashley Young, Paul Scholes, Antonio Valencia. Także wszyscy z Manchesteru. 5 kart. Skoro tu jest Paul Scholes, to musi być starsza jakaś seria. Jeżeli ktoś z Was wie, jaka to jest, z jakiego roku to jest seria, to napiszcie w komentarzu. No i dobrze. Także mamy te karty Match Attax z Manchesteru.
Tyle bazówek. Więc ja się z Wami żegnam. Jeżeli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, dajcie znać, z jakiej kolekcji, z jakiego roku są te dodatkowe karty z Manchesteru. No i co? Siema, trzymajcie się.